Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora, to jest gierka Gothic 2 Noc Kruka, 80. odcinek już z tej serii. Mamy już 45. dzień naszej gry, 8:13 rano, ale gry prawdziwej, bo sprawdzałem to przed wczytaniem tego zapisu, już jest 41,5 godziny gry za mną. Także troszkę jest. Pójdziemy sobie w tym odcinku, myślę, w stronę kolejnego smoka. Jak wy myślicie? <laughs> Hehe, chyba tak. Tutaj wszystko naokoło zamku jest oczyszczone już oczywiście, chyba o tym mówiłem w poprzednim odcinku. Wszystkich tych orków wytukłem, które się rozrespełniły. Pójdziemy sobie teraz może do tego górskiego, nie? Jak myślicie? Chyba tak, tutaj w lewo sobie skręcimy. Wezmę sobie kuszę tak na wszelki wypadek. Ale tutaj i tak już nic nie powinno być. Pierwsze, co nas czeka, to najprawdopodobniej rozmowa z gościem. Wiecie co? Weźmy sobie szybkiego kreta. Nie będę was zamęczał moimi opowieściami. Szybki kret, bo bym coś spieprzył. A gdzie ja mam szybki kret? Jest, szybki śledź. Kurde, czemu ja szybki kret mówię zawsze na to? Dobra, i zapierdzielamy. Tutaj w lewo chyba wszystko oczyszczone. Tutaj też sobie pozwoliłem wszystkich porozpierdzielać, że dla was to nie było takie jakieś męczące. A propos tego 41,5 godziny, że już gram w tą grę i odcinków jest 80, ale fakt faktem od jakiegoś czasu już puszczam 20-minutowe odcinki. Tam już też wszystko rozwaliłem. Od jakiegoś czasu są 20-minutowe odcinki, no i tych odcinków fakt faktem będzie więcej. Co to, co to? A on skąd tu się wziął? Że ja go rozwaliłem? O, popatrzcie. Ja to wam chciałem jeszcze pokazać. Kuszę mistrz. Mistrz. Fikes. Ale to za daleko jeszcze. Fikes. Proszę bardzo, nawet nie podejdzie do mnie.
Proszę bardzo. Panu już podziękujemy. Hehehe. No i ja te ogniste wszystkie też...
Niczego tu nie znajdę.
Te ogniste też tutaj wszystkie rozwaliłem. Ciekawe, czy jeszcze jakiś będzie. Nie, nie będzie. To już jest wszystko porozpierdzielane. Nie wiem, ten ork to chyba przez pomyłkę się tutaj pokazał. Dobra, pogadajmy sobie z tym gościem tutaj. Ale to za chwilę. O, tu już jest dwóch, bo tutaj łowca smoków jeszcze przyszedł. Fakt, fakt. Tutaj albo pamiętam dobrze, albo źle. Czemu mi się wydawało, że to jakaś tablica była? No dobra. Kufer jest. No, z bardzo wielką ilością, zawartością dobrą. Gestat.
Hej!
Ale i tak cię spróbuję okraść.
Jak leci?
Przyjście tutaj jest prawdziwym aktem odwagi. Pewnie się zgubiłeś, co?
<laughs> Albo aktem głupoty.
Co tutaj robisz?
Zarabiam.
W takim miejscu?
Jestem myśliwym. Specjalizuję się w trudnych zadaniach. Ogniste jaszczury, pełzacze, zębacze. Jednym słowem wszystko, na co nikt inny nie zechciałby zapolować.
Niezła zbroja.
Tak, ciężko coś takiego dostać.
Daj spokój.
Jest zrobiona z pancerza pełzacza. Zrobił ją dla mnie pewien człowiek imieniem Wilk.
Męskich zbrój nie było?
Wtedy byłem więźniem w kolonii. Dałem mu kilka łusek pełzacza, a parę dni później zbroja była już gotowa. Facet jest w porządku.
Gdzie teraz przebywa wilk?
Przecież ja wiem.
Nie widziałem go od czasu, kiedy był najemnikiem w kolonii.
Ale tak pytam na wszelki.
Przypuszczam, że wciąż obraca się w tym samym towarzystwie.
Jest tu coś wartego zobaczenia?
Trochę ognistych jaszczurów, orków i cholera wie czego jeszcze. Nie byłem jeszcze na wyżynach. Nie radzę jednak próbować.
A dlaczego?
Stworzenia, które żyją tam na górze, nie wyglądają zbyt przyjaźnie.
Dobra, i co? Potrafisz oprawiać smoki?
Potrafisz oprawiać smoki?
Jasne.
No.
Naucz mnie sprawiać zwierzęta.
Czemu nie? I tak mam chwilowo dosyć wrażeń.
A ja mam jakieś punkty nauki w ogóle? Smocza krew?
Krew najłatwiej spuścisz, przecinając brzuch lub gardło zwierzęcia ostrym nożem.
Mam. No zobaczymy co jeszcze.
Naucz mnie sprawiać zwierzęta.
Co chcesz wiedzieć?
Smocze łuski.
Smocze łuski są naprawdę trudne do wyrwania, ale te na plecach są stosunkowo płytko osadzone.
Co tam jeszcze?
Naucz mnie sprawiać zwierzęta.
Co chcesz wiedzieć?
Dziwne tylko, że to było tylko po 3 punkty nauki, nie? Róg smoczego zębacza?
A czemu nie?
Aby odciąć zębaczowi jego róg, potrzebujesz naprawdę mocnego noża. Wbij go w sam czubek głowy.
I to ostatnie chyba też.
Naucz mnie sprawiać zwierzęta.
Co chcesz wiedzieć?
Nie, dobra, olewka, język mi niepotrzebny. Zrobimy tylko sobie taki szybki zapis. I spróbujemy go okraść, ale zawczasu sobie jeszcze tylko pas zmienię na zręczności. Bo ja mam aktualnie siły. Czekajcie, to wyłączę? Nie, dobra. Pas mocy mam. No i teraz spróbujemy.
Hej, ty!
Powinno się udać. Tak jest. I znowu dwie. A czekajcie, bo jeszcze z tym pogadam może. O, Gorn! Siemanko, Gorn. Czyli Gorna okradać nie muszę. Co ja robię? Siły i gdzie moja kusza? Dawać mi moją kuszę bojową.
A więc tutaj się schowałeś.
Ty też nie dasz się tak łatwo zabić, co?
No ba. <coughs> Sorry.
Znalazłeś coś ciekawego?
Ciągle szukam. Myślę, że coś dzieje się w starych ruinach w górach. W nocy widać tam dziwne światła i słychać jakieś wrzaski.
Nie pamiętam, czy on pójdzie ze mną, czy ja będę chciał, czy nie. Fajnie by było.
Myślisz, że to sprawka smoka?
Bardzo możliwe. Tamten płaskowyż jest lepiej strzeżony niż królewski skarbiec, a koniec końców to jedyna droga do fortecy. Jakby mało było samych smoków, kręci się tam mnóstwo innego plugastwa.
Tak, on tam chyba pójdzie ze mną, ale tylko do mostu, tak o ile dobrze pamiętam.
A co z orkami?
Obserwuję ich od dłuższego czasu. Za tą palisadą musi się kryć coś ważnego. Myślę, że trzymają tam swoje główne siły.
Myślisz, że jest ich tam jeszcze więcej niż tutaj?
Nie zdziwiłbym się, gdyby pewnego dnia przewrócili tę swoją palisadę i zalali nas jak powódź. Nie podoba mi się to. Gdyby rzeczywiście ruszyli do ataku, będę musiał ostrzec Lee. On i tak chce się wynieść z tej wyspy, a w obecnej sytuacji to chyba niezły pomysł.
O czym mówisz?
Nie przyjrzałem im się jeszcze dokładniej, ale czymkolwiek są. Chodzą wyprostowane i mają łuskowatą skórę. Skaczą po skałach jak stado zębaczy w pościgu za ofiarą. Słyszałem parę razy, jak węszyły po okolicy. Myślę, że zajęły całą wyżynę.
To są ci reptilianie, czy jak to się nazywa? <laughs>
Pomożesz mi dostać się do fortecy?
Sam nie wiem. Boję się spuścić orków z oka choćby na chwilę.
Przecież ja ich zajebałem.
Nie przesadzasz przypadkiem?
Może, ale nigdy sobie nie wybaczę, gdybym nie zdążył ostrzec pozostałych.
Gorn, nie pękaj, chłopaki nie płaczą.
Chociaż z drugiej strony... A co mi tam? W końcu po co tu jestem? W porządku. Pomogę ci przebić się do fortecy. Trochę ruchu mi nie zaszkodzi. Zresztą i tak chciałem się lepiej przyjrzeć tym dziwnym bestiom. Daj mi znać, kiedy będziesz gotowy.
Już. Now, here now, już.
Możemy ruszać.
Jak za dawnych czasów, co? Ale coś sobie wyjaśnijmy. To moja bitwa. Tym razem to ja idę z przodu.
A proszę cię ja bardzo. Kusza. Chociaż tak będzie mi potrzebny miecz. O, czekajcie. Jednak miecz. O, tu już pierwszy jaszczurczak. O, dobra, dobra. Doświadczenie i tak będzie na moje konto przelewane, więc...
Niczego tu nie znajdę.
Aha, jaszczurczaki nie mają nic. Tu są trzy chyba, Gorn, gdzie ty ciśniesz? Nawet więcej. Wow, nie w Gorna. Zajebią Gorna? Może nie będzie tak źle. Nie ma źle. O, ale byłoby źle. <laughs> Dobra, Gorn przeżył. To najważniejsze. Gornie tutaj nic nie ma. Muszę to sprawdzić. Nie, dobra. Tam jest kolejny. Zrobię sobie zapis. Tu są zapisy błyskawiczne. Koleżko, ale tutaj jeszcze jest. Dobra, on biegnie do mnie, to sobie wyciągnę miecz. Z nimi jest tak samo banalnie jak z orkami. Poczekać, jak tylko chcą atakować i... Jebudup! No i tu już jest most. Gdzie Gorn polas? Ja się pytam. Zajebali Gorna? Nie wiem, co jest grane, ale Gorna nie ma. Dobra, never mind. Teraz to... Tego tutaj zajebiemy. Chyba że mi wszystkie cztery wyskoczą. Nie, dobra, nie jest źle. Ej, że się już buja, nie mam czasu na frajerów. Tutaj są trzy. I nie wiem, czy teraz sprowadzić ich na dół. Aha, zauważyłem cię.
Żeby mnie tylko nie zauważyły. No, ładuj w niego. Dobra. O, nic nie ma. Tam jest jakiś po lewej stronie ten trup. Tylko teraz zastanawiam się, jaki im czar pocisnąć. Co ja tu w ogóle mam? Nie. Ja tu nie mam praktycznie nic fajnego. Lodowa fala. Demona sobie muszę zostawić. Szkielety, zastanawiam się. Tablic tu jakiś nie mam? Nie mam. No nie wiem, wilki? Przecież wilki mi nic nie dadzą. No ale dobra. Zobaczymy. Damy sobie ze 4 wilki, albo 5. Dobra, energia na szybko. Mogłem to zrobić wcześniej, zjebałem. Ale te wilki i tak długo nie przeżyją. Co wy kurwa odjebujecie? Dobra dziewczyny. Wiedziałem, że tu jeszcze coś było. Hehe. Dobra, jeden wilk nie żyje. To nie miało być tak. Dobra. Tam są kolejne dwa. Ale mi teraz chodzi o te. Chodź, chodź. Nie było nic. Tamten z prawej strony mnie zaraz chyba zaatakuje. Jednego się pozbyłem. Kurwa mać, dobra, wilków już nie ma. Nie jest źle. Tego pierwsze, dobra. No to już jesteś mój, maleńki. Tam po lewej, w tej grocie tak jakby były dwa jeszcze. Nie wiem, czy to zrobiłem dobrze, ale niech będzie, że tak. Nie będę chyba teraz wszystkich oczyszczał, chociaż w sumie. Wow, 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 wow. <laughs> Żeś się machnął. O, ja tu zrobię duże pobojowisko. Dobra, dobra. Tego se muszę pierwsze upolować. O właśnie.
Ale żeś mi energii nie wziął za bardzo. Dobra, kolejny zapis. Chcę zobaczyć, co tam jest po tej lewej stronie. Tyle, że po prawej stronie widziałem jeszcze rdesta. Więc na pewno sobie go wezmę. O, tu jest jeszcze jeden. Dobra, załatwmy sobie pierwsze tego. Chodź, maleńki. Tam golema widziałem? Chyba tak. Czekajcie, coś tutaj jest. Smoła. Mhm. Skała krystaliczna. Tam jest ognisty. O, kolejne jaszczury. Czekajcie, bo ja źle robię. Tam jest chyba smok. Kurwa, nie wiem. Tam jest chyba kolejny smok. Ale teraz mnie to nie interesuje. Teraz mnie interesuje ten kamienny. Jest. No podchodź tu, podchodź, machaj tą ręką, tam już widzę jakieś dobra. Chuj wie, co to jest. Nara. Co to tutaj mamy? Miksturkę widzę. No nic za bardzo. Srebrny puchar i ognisty. No dobra, tu mamy rdesta. Tam był kolejny, no właśnie, przed nami. Warto ich rozwalać, bo zawsze dodatkowe te doświadczenie wpada, nie? Tutaj na górce nie ma nic. Nie ma. Dobra, teraz zobaczmy sobie, co to za trup tam był. Kto to niby jest? Łowca smoków pewnie jakiś chyba. Tak. Nic tu nie ma, jak widzicie. Po prostu sobie leży trupem. Dobra, teraz tutaj tych dwóch sobie ściachamy. Ja te save'y wolę robić co chwilkę, niż żeby potem... No nie wiem, tam jest trzech. Trafię go chyba. No właśnie. Jeszcze raz. Super. Dobra, spieprzamy. I jego by się przydało pierwsze wyeliminować. Zaraz, dziewczyny, zaraz, dobra. Tu jest, ten. Chodź, chodź, chodź! On mnie zajebią! Aaaa! Widzicie? I dlatego właśnie trzeba co chwilkę robić save'y. Znaczy ja robię co chwilkę save'y. Który to był? Ten? Ten. Dlatego właśnie robię co chwila save'y.
Spróbuję jak najwięcej go trafić, a potem się odsunę i będę uciekał po prostu i... Oni wrócą, to ja też wrócę. Z takiej odległości? Dobra. 3 razy jakby go trafić, będzie dobrze. Dobra, spieprzam. Zobaczymy, jak daleko polecą za mną. O, korzeń po prawej stronie był, widziałem. Tutaj też przede mną jest. I teraz obrótka. Jeden poleci za mną? Tak jest. I to ten najlepszy. <laughs> Najbardziej trafiony, że tak powiem. Uda się? Nie. Trudno. Weźmy sobie ten korzeń. Gdzie tu ja widziałem tego drugiego? Tutaj gdzieś, nie? Tak jest. No jak tu już idę, to już to pozbieram. Po co się te miecze mają <laughs> tak pałętać? Chociaż i tak one są niewarte nic i ogólnie są do dupy. Dobra, kolejny zapis, ale na tym samym. Spróbujemy jeszcze raz ten manewr przeprowadzić. Oj, 2 razy. Myślę, że teraz już będzie dobrze. Miecz. Obrót. Dobra, padaj! Teraz jeszcze ty, kolego. Teraz to już się w ogóle ciebie nie boję. Nara, chociaż energii żeście mi trochę zabrali. Parszywcy. Dobra, mam miksturek w chuj. A jak mi zabraknie, to sobie jeszcze je dorobię. Tylko że muszę wiele bardzo pić, żeby to energia mi się zwiększyła praktycznie do normalnego stanu, co nie? Nie pamiętam, co tam w tej dziurze jest. Zaraz to muszę obadać. A jak tam za bardzo nic nie będzie, wracamy się na ten most. To jest jaskinia jakaś? Ta, jaskinia. O, tam jakieś drzwi są też. Skórzany mieszek. O, kilka rzeczy do sprzedania znowu będę miał, nie? Dwa długie miecze. Tu już nic nie ma. Nie, dobra. Co jest za drzwiami? Pytanie za 100 punktów. Pierścionek, który zajebał Bronek. Kusza. Zwój. No i kufer. Zobaczmy, co w kufrze. Aha.
Łatwy. No nic wielkiego tutaj nie było. Ale kilka rzeczy wpadło i najważniejsze... Oj, tam jest jakiś zwój jeszcze, czekajcie. I ja tam coś jeszcze po prawej widziałem. Co to jest? Jakiś korzeń przez ścianę przechodzi. I najważniejsze, że dokończymy, myślę, że doświadczenie wpadło, nie? Dobra, idziemy sobie na ten most. Nie wiem, czy zajebali Gorna? Nie chce mi się w to wierzyć. Bardzo mi się nie chce w to wierzyć. Tutaj sobie Gorn prawie z czterema dał radę, a tam z dwoma by nie dał. Widzicie? Tam w górę musimy cisnąć. No są dwa jaszczurki, kurde, albo trzy nawet tutaj. A Gorna nie widać. Dobra, co się stało z Gornem, dowiemy się już w kolejnym odcinku. W tym odcinku to było na tyle. Jeśli wam się odcinek podobał, standardowo łapa w górę. Nie zapominajcie również o jakichś swoich komentarzach. A jeśli jeszcze nie jesteś debeściakiem, chcesz być na bieżąco z wszystkimi moimi materiałami, po prostu subnij mój kanał i tyle. Trzymajcie się cieplutko, debeściaki. Na razie, do kolejnego odcinka. Pa, pa.